Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj zaczynamy serię ślubnych vlogów. Co prawda cała uroczystość jest dopiero jutro, ale od wczoraj mamy naprawdę głębokie przygotowania. Co prawda wczoraj nie nagrywałam vloga, bo byłam na paznokciach oraz też, wiecie, na takim małym spa, więc nie robiłam makijażu, zrobiłam sobie wczoraj dzień off. Ale dzisiaj już zaczynam z vlogami, ponieważ dzisiaj przyjeżdża mój gość i jadę go odebrać. Co prawda plany się pokomplikowały, bo miałam jechać odebrać mojego gościa do Gdyni Głównej, bo wiadomo, wszystkie pociągi z Polski nad morze kończą swój bieg w Gdyni Głównej, ale słuchajcie, we wtorek była tak wielka ulewa, że zalało cały dworzec i żadna winda nie działa, dlatego też nie jestem w stanie pojechać po prostu do Gdyni i swojego gościa odbiorę z Wejherowa, ale może później Wam powiem, o kogo chodzi. Na razie nie będę tego zdradzać.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Dzisiaj też zostawiam wózek elektryczny w hotelu, bo niestety podróż pociągami jest bardzo toporna. Mamy bardzo rzadko te pociągi dostosowane, a ja nie chcę ryzykować, że się nie wbiję do pociągu, bo wczoraj miałam, słuchajcie, taką sytuację, że poszłam na pociąg 19:30, tak, bo byliśmy na próbie w kościele i poszłam na pociąg o 19:30 i słuchajcie, był tak nabity, że nie wsiadłam i wsiadłam dopiero o 20:30. Więc ja nie chcę ryzykować, że ta sytuacja się powtórzy, dlatego też jadę dzisiaj wózkiem elektrycznym, odłożę mojego gościa do hotelu, bo będzie spał w hotelu, w którym będzie wesele, a potem zostawiam tam wózek, mam wszystko umówione z hotelem i moja siostra z narzeczonym i tak będą wieczorem na sali, więc po prostu mnie zabiorą do Władysławowa autem i jutro pojedziemy autem. A ja po prostu w hotelu odbiorę swój wózek. Ale jak to będzie wyglądało jutro, to Wam wszystko opowiem z dnia na dzień. Dlatego też właśnie zmieniliśmy, wiecie, tak naprawdę zmieniliśmy kierunek odbioru, bo mój gość wsiądzie w SKM-kę i przyjedzie do Wejherowa, bo stamtąd jest najlepiej podjechać autobusem pod sam hotel. I będę robić za przewodnika, ale też przy okazji przywitam mojego gościa. Nawet nie macie pojęcia, jak niesamowicie się cieszę, że osoba, którą poprosiłam o to, żeby być osobą towarzyszącą, się zgodziła i że spędzimy ten wieczór razem. Ogólnie powiem Wam jeszcze bardzo, bardzo zabawną historię, ponieważ jakiś tydzień temu moja siostra wrzuciła na lokalną grupę informację, że poszukuje osoby towarzyszącej do chyba osoby chorej, coś takiego moja siostra, wiecie, napisała na lokalnych grupach. W tym ogłoszeniu było wyraźnie napisane, że to chodzi o kogoś, kogo chcemy zatrudnić do jednej z chorych osób w rodzinie, do pomocy po prostu, żeby pomóc się dostać na salę, czy pomóc wyjść z kościoła, wiecie, takie typowe fizyczne rzeczy. A ktoś pomyślał, że chodzi o to, że ja nie mam z kim pójść na wesele i moja siostra chce płacić jakiemuś facetowi, żebym na zdjęciach dobrze wyglądała. Mniej więcej. Więc to mnie rozwaliło, słuchajcie, naprawdę do rozpuku. No ale wiecie, ludzie mają różne pomysły, ludzie są <laughs> naprawdę przeróżni, ale powiem wam, że śmialiśmy się z tego długo. Tak, to było zeszły piątek, więc spokojnie, nikt mnie nie musi wynajmować osoby towarzyszącej. Ja wiem, że część z was będzie zdziwiona, kto to jest, ale ja się akurat z tego rozwiązania bardzo cieszę. Dojechałam już do Redy i teraz czekam na autobus do Wejherowa, który mam za 10 minut. Jestem zadowolona, bo zdążę na wcześniejszy autobus i to jest ogromny, słuchajcie, ogromny plus. I też była śmieszna sytuacja, ponieważ pociąg był opóźniony z Władysławowa, gdyż czekaliśmy w Pucku na mijankę. Jeżeli chodzi o tor na Hel, to w większości jest to jeden tor i tylko na tych większych stacjach typu Władysławowo, Puck, potem chyba, nie wiem czy Mrzezino, ale wiem, że Reda, Rumia to są stacje, gdzie może być tak zwana mijanka, bo są przy peronach dwa tory. Dlatego też właśnie musieliśmy czekać w Pucku, bo chociaż nasz pociąg był drobno, wiecie, tak mało opóźniony, to niestety pociąg z Gdyni był opóźniony i musieliśmy troszeczkę zaczekać, ale dzięki temu, słuchajcie, przeszłam tylko kawałek Rykocką i zaraz przesiadłam się w autobus i jestem po 10 minutach w centrum, nie, no gdzieś po 15, coś takiego. I kurczę, naprawdę aż tak się nie świecę, chociaż chyba trochę <laughs> zaczęłam się świecić, ale jest przedziwna pogoda, bo słuchajcie, jest ciepło, we Władku wiało, ale na szczęście tutaj w Redzie nie wieje. Chyba mogę wam już oficjalnie zdradzić, pewnie i tak wiecie, po miniaturce albo tytule, zobaczymy, ale do mnie przyjeżdża Martyna na wesele. Na początku jak myślałam o osobie towarzyszącej, to wiadomo, intuicyjnie pomyślałam, że jakiś facet by się przydał. Ale potem jak tak zaczęłam się zastanawiać, to wiecie co, nie mam wokół siebie takiego fajnego człowieka, z którym mogłabym pójść i z którym bawiłabym się świetnie. A chyba wyrosłam z udowadniania wszystkim, wiecie, i brania byle kogo płci męskiej tylko po to, by zaimponować rodzinie. To nie jest mój vibe. Takie rzeczy mogłabym robić, wiecie, mając 20 lat, ale nie teraz. I pomyślałam, że to będzie świetna okazja, bo będziemy miały czas z Martyną, żeby się spotkać, żeby spędzić trochę czasu razem, żeby Martyna poznała moich znajomych, żeby poznała moją siostrę, bo jeszcze nie miała okazji. I wiecie, po prostu zaproponowałam Martynie, czy chciałaby pójść ze mną na wesele jako koleżanka i Martyna oczywiście się zgodziła, bardzo się ucieszyła. I dzisiaj specjalnie do mnie przyjechała. Miała bardzo <laughs> długą podróż, ale cieszę się, bo już wiem, że siedzi w SKM-ce i to był właśnie główny powód, bo Była zalana Gdynia i Martyna by tam też nie wysiadła, bo jedzie na wózku elektrycznym, dlatego też właśnie mówiłyśmy się i słuchajcie, załatwiłam asystę w obrębie dworca, bo jedna winda w Sopocie na SKM była zalana, druga nie i okazało się, że tutaj panowie z dworca ją bardzo fajnie przyprowadzili i bez problemu się dostała, więc jest to, słuchajcie, ogromny plus. Jak już mi napisała, że siedzi w SKM-ce, to ja jestem spokojna. Za chwileczkę uciekam na autobus i będę na nią czekać na przystanku i potem, wiecie, wsiadamy w autobus do Redy i zawożę ją do hotelu, w którym będzie wesele i w którym ma zamówiony pokój. Mam nadzieję, że tę windę naprawią dzisiaj, to bym ją mogła w niedzielę odwieźć, bo Martyna przyjeżdża tylko i wyłącznie na wesele, wiecie, i w niedzielę już wraca, ale jutro spędzimy cały dzień, bo też jest zapisana na makijaż z nami, więc no, będziemy miały takie babskie święto, ale jak widzicie, cały czas już myślę o jutrze, a do jutra jeszcze długa, długa, długa droga. Jutro też będzie ciekawa rzecz, ponieważ będę nagrywać początek vloga bez makijażu, co nie jest to dla mnie komfortowe. Jak wiecie, nie przypadam za tym, ale po co mam robić cokolwiek, czy nawet przykrywać krosty, jak za godzinę będą mnie malować wieszki. To by było totalnie bez sensu. Chyba makijaż mam pierwszy. Nie pamiętam. Moja siostra ma cały grafik, bo to ona ustalała, wiecie, te wizyty, więc wszystko mamy zaplanowane. I nawet nie macie pojęcia, jak się cieszę, że wreszcie zobaczę się z Martyną, bo się długo nie widziałyśmy. Chyba na żywo rok. Więc to jest dla mnie ogromny plus. Ale również się cieszę, że zobaczę Martynę, więc będziemy miały naprawdę świetną babską ekipę, co jest wow. Wiecie co, to była najlepsza decyzja. I ktoś mi powie, że a, mogłaś sobie wziąć jakiegoś kolegę. Ale ja wiem, że z Martyną będziemy się bawić rewelacyjnie i że spędzimy ekstra czas, to po co miałabym brać kogoś, co do kogo nie mam pewności? Misja dowieść Martynę zaliczona z sukcesem. Martyna już jest w spokoju i się odświeża. Ja jestem bardzo zadowolona, że udało nam się dojechać. Co prawda byłyśmy szybciej, bo zdążyłam na szybszy autobus, Martyna zdążyła na szybszą SKM-kę. Natomiast z drugiej strony byłyśmy później niż powinniśmy, jak byliśmy tym szybszymi środkami transportu, ponieważ długo czekaliśmy na autobus i w ogóle ósemka nam nie podjechała i Jotka przyjechała ponad pół godziny spóźniona. Naprawdę nie wiem, co tam się wydarzyło z tymi autobusami. Najważniejsze, że dojechałyśmy. Wiecie, Jotką tą gdyńską było szybciej, bo ona jedzie prosto tylko po głównej ulicy, więc szybko wysiadłyśmy i dojechałyśmy do hotelu Riverside w Redzie. I moja siostra, tak jak wam mówiłam, jak szukała sali na wesele, to szukała takiego miejsca, żeby mogła dojechać wózkiem, a ten hotel jest oddalony tak 10-15 minut wózkiem od kościoła, więc nie trzeba było kombinować żadnej dostosowanej taksówki, wiecie, nie trzeba było na niczym myśleć, bo po prostu po mszy wyjdę i sobie tutaj dojadę do hotelu, zanim skończą goście składać życzenia, bo całe życzenia będą na sali, natomiast jak goście skończą składać, ci, którzy będą tylko na mszy, bo wiadomo, że tacy też się znajdą, to wtedy Oni wsiądą w samochód i zanim dojadą, to ja tutaj spokojnie dojdę. Więc cieszę się, że jest to w tym hotelu, bo tutaj naprawdę standard jest fajny. Dlatego też zrobiliśmy sobie taką małą przyjemność i po weselu tutaj po prostu nocujemy, żeby było wygodniej. Gdybym była u siebie, to nie byłoby to problemem. Natomiast, że teraz, jak wiecie, jestem u siostry, to stwierdziliśmy, że tak po prostu będzie wygodniej. Nikomu by się już nie chciało wracać nad ranem. Dlatego sobie tu przenocujemy. Teoretycznie można by było spać w mieszkaniu, ale przez to, że tam trwa ta jedna mała robótka, to też nie za bardzo są warunki też, żeby dużo osób tam spało, więc stwierdziliśmy, że dobra, niech będzie hotel. Raz w życiu moja siostra bierze ślub, to dlaczego nie? Ogólnie była śmieszna sytuacja, bo jak szukałyśmy z Martyną jej pokoju, to już zaczepiła mnie jedna osoba, że też jest gościem weselnym, więc już poznaję gości weselnych i tutaj w ogóle stoję za salą, za tymi białymi drzwiami jest sala, tylko teraz nie pamiętam, czy bankietowa, czy balowa, bo tutaj jest kilka sal. I to jest największa sala w hotelu i to właśnie tutaj będzie wesele. <laughs> Tylko właśnie to jest troszeczkę taka przestrzeń pomiędzy restauracją właśnie a tą salą. Ona jest na parterze, w tamtą stronę są toalety, tam jest też toaleta dla niepełnosprawnych, więc wszystko tutaj jest bardzo przyjemnie pod ręką. I nawet nie macie pojęcia, jak się ucieszyłam, że Martyna przyjechała, tak dawno się nie widziałyśmy. Będziemy sobie musiały zrobić fotę. Jak się zobaczymy teraz, bo teraz się ogarnia. I ogólnie słuchajcie, miałyśmy iść na obiad, ale jest tak gorąco, a wyjechała o godzinie 6 od siebie, więc stwierdziłyśmy, że nie mamy siły na żaden obiad i po prostu pójdziemy na kawę i ciacho, bo po prostu jest za ciepło. Chciałyśmy iść do wujka po oleo, bo otwarł nowy lokal, który jest dostępny, ale kurczę, szczerze, jest późno, jesteśmy wykończone. Już tutaj właśnie jak Martyna się, wiecie, meldowała, to pani z hotelu mówiła, że już można zostawić wózek, tylko ja czekam, aż siostra przyjedzie po mnie z narzeczonym. I to będzie w pokoju, w którym jutro będą przyszykowania, bo nowożeńcy mają swój apartament. I właśnie w tym apartamencie jutro będą wszelkie przygotowania i tam śmiało można już zostawić wózek, więc cieszę się, że ten apartament też już jest gotowy, tylko pewnie nasz pokój nie jest gotowy, bo, czy mój pokój nie jest gotowy, bo on będzie dopiero od jutra, więc no, najgorsze jest to, że jeszcze muszę wrócić do Władka, się spakować, ogarnąć, przypakować torebkę na to na wesele i naładować ten aparat. No i mam troszkę rzeczy do zrobienia. Jeszcze muszę kartkę na prezent wypisać, więc no, więc taką, wiecie, pamiątkową kupiłam kartkę w dniu wesela i tak dalej. To trzeba jeszcze ręcznie wypisać.
No, tu dużo, dużo, dużo rzeczy mnie czeka. Właśnie dzwoniłam do mamy i powiedziałam, że Martyna dojechała bezpiecznie, więc nie było żadnego problemu. I słuchajcie, jak ja narzekałam, że jak jest ta stara taka rampa, wiecie, ale autobusowa w SKM-kach, że się ciężko wyjeżdża, wyobraźcie sobie, że Martyna wyjechała tyłem i nie miała żadnego problemu. Ja bym się chyba bała jechać tyłem, nie wiem, nie byłam chyba tego taka pewna. To jest do przemyślenia, ale ja ogólnie nie lubię cofać, bo ja nie widzę. Ale gdyby no w sumie pan konduktor mnie naprostował, może kiedyś spróbuję. Widzicie, każda osoba ma swój system i od siebie się wzajemnie uczymy. Też wreszcie zobaczyłam Martynę wózek elektryczny, bo zazwyczaj przyjeżdżała na takim lekkim, tym takim składanym, a dzisiaj widziałam jej prawdziwy, prawdziwy wózek elektryczny i prezentuje się rewelacyjnie. No i Martyna się śmiała, że ja na tą część będę musiała czekać 4 tygodnie. Bo wam tego nie mówiłam, tak, na głupią część do wózka będę musiała czekać 4 tygodnie, ale to wam opowiem już w innym vlogu, bo to i temat wózka to jest kolejna długa, długa przyprawa, ale się cieszę, bo ostatnio wiele rzeczy się ruszyło i chyba trochę za dużo rzeczy sobie wzięłam do ogarniania na głowę.
One eternity later.
Jestem już po spotkaniu z Martyną i powiem Wam, że było długie i owocne. Wreszcie miałyśmy okazję nagadać się na żywo. Co prawda jeszcze nie jest późno, bo jest teraz około godziny 19, ale ja już czekałam na moją siostrę, która jedzie właśnie z narzeczonym po mnie. I nie będę tutaj męczyć już Martyny zbyt długo. Wiadomo, że jest po podróży, jest zmęczona i musi się porządnie wyspać, bo od jutra już przygotowania i wielki dzień. Co prawda Martyna ma przygotowania od godziny chyba 12, ale też musi się, wiadomo, ubrać, ogarnąć, umyć, jeszcze zrobić włosy, bo Martyna nie ma fryzjera. Natomiast ma makijaż, na który właśnie będzie miała po mnie, z tego co kojarzę, więc musi jutro być pełna energii, bo skoro mamy balować do rana, mam nadzieję, że da radę i dotrzyma mi kroku, wyjdziemy jako ostatnie z wesela i się śmiejemy, że pewnie wyjdziemy o godzinie 4, bo ile się kojarzy, to wesele jest do godziny 4. Więc potrzebuję dużo energii, dlatego też nie mam zamiaru męczyć. Po drugie cały dzień, wiecie, od godziny 6 do godziny 16:30, o tak, było 16:30, byliśmy w hotelu, więc słuchajcie, to jest cały dzień podróży, więc ja jestem naprawdę pod wrażeniem, że Martyna i tak wygląda olśniewająco. Mimo wszystko bardzo się cieszę i to był naprawdę świetny pomysł. I wiecie, i kurczę, fajnie mieć właśnie takich znajomych, którzy przyjadą dla was z drugiego końca Polski, żeby z wami pobawić się na weselu. I to jest naprawdę ekstra. Nie będę wam mówić, o czym gadałyśmy z Martyną, bo to nie ma większego sensu, bo to są masę naszych tematów, a przy okazji też dużo o wózkach i tak dalej. Też nadrabiamy zaległości, bo ten tydzień był taki, że myśmy w tym tygodniu tylko gadały chwilę przez telefon w poniedziałek i to było wszystko, więc trzeba było po prostu ponadrabiać, co się w tym tygodniu działo. O, uwierzcie mi, dużo się działo. I wtedy normalnie, wiecie, zacząć rozmowę. Też planujemy na jutro. Właśnie, muszę zapisać zaraz do Martyny, bo zapomniałam się jej zapytać w końcu, którą kieskę wzięła na wesele, bo miała dylemat między chyba dwoma czy trzema i się nie zdecydowała. Widzicie, ja szukałam dużo, zamawiałam, odsyłałam, ale jak trafiłam na tą idealną, to już wiedziałam, że to jest ta idealna. A Martyna długo się wahała i jestem ciekawa, na czym finalnie w końcu stanęło, więc najwyżej zobaczę jutro, jak się ubierze. I już się nie mogę doczekać, że jutro, kurczę, założę tą sukienkę. W ogóle dzisiaj jak chodziłam na peron, akurat ja chodziłam na peron, jak Martyna wysiadała, to powiem wam, że miałam takie, kurczę, myśmy o tym gadały pół roku temu? Nawet więcej? Nie pamiętam, kiedy ja Martynę poprosiłam. Albo jakoś jesienią? Albo na początku grudnia, coś takiego. Czy właśnie w sumie zapytałam, czy chciałaby pójść ze mną na wesele. I kurczę, myśmy się śmiały, że to jeszcze tak daleko, tak daleko, a w końcu jutro jest ten dzień zero i mamy takie, słucham, to już? Wiecie, też tak szybko zleciało, że zanim myśmy się albo nawet szybciej? Nie wiem, może jakiś październik? Nie pamiętam. Wiem, że właśnie ciężko mi było utrzymać to w sekrecie, bo chciałam wam zrobić niespodziankę i też ja wiem, że zaraz się pojawią komentarze, że pewnie jestem przegryw, ale tak jak wam mówiłam, jakbym miała fajnego chłopaka albo naprawdę jakiegoś świetnego kumpla, który byłby sam. A niestety wszyscy moi kumple są sparowani, więc no nie poszłabym z takim kumplem. A jak mam brać jakiegoś kolegę, którego nie do końca jestem pewna i potem, wiecie, wstyd przed rodziną i przed rodziną, wiecie, narzeczonego mojej siostry, no to nie. No to ja zdecydowanie bardziej wolę wziąć osobę, do której mam zaufanie, której wiem, że będę się dobrze bawić i która wiem, że umie się zachować. Bo wiecie, ludzie są różni. Może być fajny człowiek, nie wiem, do wyjścia, a potem się okaże, że na imprezie wychodzi z niego zwierz, niekoniecznie w dobrym znaczeniu tego słowa. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to jutro będzie wyglądało. Ogólnie dzisiaj wstałam o 7:30, słuchajcie. Jutro chyba nas też czeka pobudka o 7:00, czyli będziemy prawie dobę na nogach. To jest lekko dla mnie przerażające, ale wiecie, ja mam doświadczenie przez koncerty, więc no, dam radę, tylko to jest trochę takie, wiecie, przerażające, ale spoko. Dobra, ja trochę gadam, bo czekam na moją siostrę. Mam nadzieję, że właśnie zaraz będą i po prostu jedziemy do Władka. Pewnie jeszcze we Władku się do was odezwę, ale no, mam leciutką kontuzję ręki, więc na razie nie mogę, wiecie, nagrywać tak z ręki, bo oszczędzam sobie tą rękę na jutro, bo będzie mi potrzebna, a po prostu mam ją lekko przećwiczoną. <laughs> No, przesadziłam i bolą mnie mięśnie, nie pytajcie. Dlatego właśnie szukam blatów, to najwyżej poproszę siostrę, żeby mnie nagrała, albo znajdę sobie takie miejsce, gdzie będę mogła oprzeć.
I mam nadzieję, że ten vlog <laughs> będzie treściowo dobry, bo mam wrażenie, że dzisiaj tylko jechałam po Martynę, no ale to był najważniejszy punkt programu.
Much, much, much later.
Nastąpiła przerwa we vlogu, jest teraz około godziny 23. Wybaczcie taką pozycję, ale z przesiloną ręką nie jestem w stanie aż tak daleko odsunąć aparatu. I świecę się, co widać, oraz też jest mały chaos tutaj, ponieważ się pakujemy z siostrą. Musimy się przygotować na jutro, bo już o 10 musimy być w hotelu, a jest 23. Ja jestem jeszcze kompletnie niegotowa. Siostra ma milion rzeczy do spakowania, wiecie, jako panna młoda. Ja też mam sporo rzeczy do ogarnięcia, więc po prostu zaczęłyśmy się tym zajmować. Siedziałyśmy sobie na dole, bo słuchajcie, dlaczego właśnie była ta przerwa? W sumie wam nie powiedziałam. Przyjechaliśmy do Władysławowa około 20:30 i okazało się, że zaskoczyła nas impreza, czyli taki kaszubski zwyczaj Porten Aben. I chodzi w nim o to, że schodzą się sąsiedzi i tłuczą szkło, butelki, słoiki na szczęście młodej parze. To jest bardzo dawny zwyczaj. Kiedyś właśnie tłukło się na wieczór przed weselem. Teraz już się od tego odchodzi, robi się tydzień wcześniej czy 2 tygodnie wcześniej. Natomiast tutaj właśnie sąsiedzi się zeszli wieczór przed. Byłyśmy z siostrą właśnie tam na dole, wiecie, rozmawialiśmy z gośćmi, ale my się właśnie o 23 z siostrą ulotniłyśmy i teraz się pakujemy. Mam nadzieję, że uda się spakować, więc wybaczcie, ten klip nie będzie długi, też będzie zakończeniem, bo musimy się ogarnąć, a to wbrew pozorom nie jest takie proste, musimy niczego nie zapomnieć, a już o 10 musimy być w hotelu, więc o 9 musimy wyjechać, a jeszcze trzeba się przecież rano ubrać, ogarnąć, zjeść śniadanie, więc to nie jest takie hop siup. Czekajcie, ręka mi cierpnie, więc zrobię chwilę przerwy. Tym sposobem zaczynamy właśnie maraton weselny, bo te dwie noce będą bardzo krótkie. Co prawda ta jeszcze nie aż tak krótka, ale wiadomo, że noc wesela będzie niesamowicie krótka. Nawet nie wiem, czy uda się położyć, zobaczymy. I dzisiaj będziemy bardzo mało spać, bo nie wiem, czy wstajemy 6:30, 7, ciężko powiedzieć. I dlatego też właśnie nie będę już przedłużać, nie będę, wiecie, tutaj kombinować, ale chciałam wam opowiedzieć o tym kaszubskim zwyczaju i też kompletnie się tego nie spodziewaliśmy, bo nikt tutaj nic nie organizował, więc na szybko trzeba było wymyślić poczęstunek, bo właśnie, nie powiedziałam wam, Porten Aben wygląda na tym, polega na tym, że przychodzą sąsiedzi, tłuką szkło w wyznaczonym, przygotowanym miejscu i wtedy dostają poczęstunek, wiecie, jakieś kanapki, coś słodkiego oraz właśnie do picia albo zimne napoje, albo coś mocniejszego. I też często przynoszą jakieś drobne upominki młodej parze. To jest właśnie taka impreza dla osób, które nie są zaproszone na wesele, właśnie jak sąsiedzi, wiecie, znajomi dalsi, i zawsze właśnie jest bardzo wesoło. Dlatego też myślę, że skończę już tego vloga, bo powiem wam, że ręka mi umiera. Dlatego dziękuję wam za oglądanie, dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną i razem ze mną odebraliście Martynę. Dziękuję też wszystkim, którzy oglądają moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Jutro wielki dzień, a ja mam nadzieję, że będziecie czekać na kolejnego vloga, który już niedługo. Trzymajcie się, cześć!